Panie Stefanie, mam na imię Ewa Orman. Kontaktuję się z panem dotycząc pana zgłoszenia na projekt Baltic Pipe. Zgadza się pan?
I tak, zgadza się oczywiście.
Okej, super. Czyli panie Stefanie, ja jestem koordynatorką grupy inwestycyjnej, tak? Do pana odzwaniam podać panu informację o naszej współpracy, zapoznać pana z warunkami, no i oczywiście pan dokonać tej pierwszej inwestycji, okej?
No cieszy mnie to, okej.
Nie słyszę? Halo?
A no mówię, że tak.
Okej, super. Dobrze. Zorientuje mnie pan na początku tak mniej więcej, czyli czy zapozna się pan z informacją na stronie rejestracji?
No w sumie tak niekoniecznie.
Niekoniecznie, rozumiem. A jakieś tam pytania może pan ma do mnie?
No wie pani, no jakby tak pani pokrótce wytłumaczyła, na czym to będzie wszystko polegało, nie?
No okej, dobrze, ja postaram się panu tak krótce wytłumaczyć, ale tak chociaż mniej więcej muszę zorientować się również, tak? Czyli coś konkretnie pana czy zaciekawiło, tak? Czy zyski, czy to jest, że to jest rządowy projekt, tak? No czyli muszę też mieć jakąś informację, tak? Jak panu tłumaczyć.
No, a wie pani, czy mnie zaciekawiło, czy nie, no. No widziałem reklamę, tam jakiś projekt rządowy, no to sobie pomyślałem, że sprawdzę.
Mhm. Okej, super. A zorientuje mnie jeszcze pan taką rzecz, czyli wcześniej pan miał doświadczenie w ogóle w inwestycjach, styczność z inwestycjami.
Nie, nie miałem żadnego.
Aha, czyli to będą takie pierwsze kroczki czarna magii.
No tak, tak.
Okej, rozumiem pana. Ja od razu panu powiem, niech pan to nie rzuca wszystko do jednego worka, tak, że to jest giełda albo rynek, tak, albo do przykładu handel bitcoinami, tak, to różnie się oczywiście, że bo ja mam takich klientów do przykładu, którzy myślą, że mogą wykupić akcje projektu Baltic Pipe, czyli kiedy cena do przykładu pójdzie do dołu, tak, to oni stracą. No w żadnym przypadku nie, ja od razu panu powiem, dlatego że pan tutaj nie wykupuje żadnej akcji projektu Baltic Pipe. My jesteśmy spółką, która pracuje na rynku, tak, i która wspiera takie rządowe projekty, czyli jesteśmy pośrednikiem, czyli jest projekt Baltic Pipe, my jesteśmy pośrednikiem i jest klient jako pan, tak, pan trafił do nas. My oczywiście, że jesteśmy zainteresowani w każdym kliencie, teraz ja panu wytłumaczę dlaczego. Dokładnie projekt Baltic Pipe to jest potężny projekt wspierany przez całą Unię Europejską. Słyszał pan na pewno o nim. Po telewizji, wiadomości pan czytał chyba, tak?
No coś tam słyszałem, no. Telewizji to ja nie oglądam, ale coś słyszałem.
No. Coś pan, a chyba jeszcze może o projekcie Baltic Power, to jest wiatraki na Morzu Bałtyckim, taki więcej ekologiczny projekt. Może pan takim więcej interesuje się?
Tak, a Baltic Tower, tak, znam, proszę pani, znam. No, znaczy znam, nie znam. No generalnie słyszałem, tak.
O, no to super.
Tak, słyszałem. No nie.
Tak, to jest dwa powiązanych między sobą projekty po prostu.
A, bo to jest powiązane ze sobą.
Tak, Baltic Pipe to jest tak, dokładnie.
Mhm.
Czyli finansowanie są z PGNiG-u, Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo, tak, spółka Lotos. No i czyli po prostu jest powiązany, ale Baltic Power to po prostu wytwarzanie energii jest, tak, elektrycznej i sprzedanie do innych krajów, tak, sprzedawanie, a Baltic Pipe to jest projekt dostarczenia gazu nie tylko i wyłącznie do Polski, ale również do sąsiednich krajów takich i do przykładu, tak, my sprzedajemy również, tak.
Mhm.
Tutaj pan wspiera po prostu projekt ze swojej strony, tak, i dostaje pan dywidendę Dywidendę my naliczamy na co dzień, tak? I pan ma możliwość z nich korzystać również na co dzień, tak, czyli na bieżąco. Druga rzecz polega na tym, że można to wszystko porównać do lokaty bankowej. Możliwe pan kiedyś korzystał?
Nie, z lokat nie korzystałem, nie korzystam. Za mały procent mają.
No ale wie pan, na czym polega tak mniej więcej.
Wiem. No tak, wiem.
No tak, to tutaj zgadzam się z panem, tak. Bo byłam w banku PKO SA, to chciałam założyć pod lokatę bankową środki, to mi powiedzieli 7%. To śmiałam się na cały oddział banku, proszę pana. <laughs> Bo to jest naprawdę śmiesznie, tak? No do końca roku jeszcze oni lokują te środki, to jest po pierwsze, a do końca roku jeszcze pobierają prowizję. No, czyli to jest nielogicznie i to jest po prostu bezsensowne. Również to działa na takich zasadach lokaty bankowe, tak? Tylko i wyłącznie tutaj różnica polega na tym, że tutaj pana środki są w wolnym dostępie, czyli spokojnie pan sobie loguje się na swoje konto inwestorskie, tak? I wypłaca pan zarobione środki. Czyli jeżeli by pan do przykładu, nie daj Boże, coś się wydarzyło, również pan ma możliwość wypłacić kwotę zainwestowaną. Mam nadzieję, że do tej chwili panu jest wszystko zrozumiałe.
Tak, no oczywiście, zrozumiałe wszystko jak najbardziej. Czytelnie, jasno.
Okej, super. Okej, super. Jakieś pytanka jeszcze dotyczą współpracy? Może jeszcze coś konkretnie pana interesuje, czy możemy ten drugi kroczek zrobić? Ja panu jeszcze wytłumaczę z praktycznej strony, jak to wszystko wygląda.
Mhm. A wie pani, no bo mi tak tutaj mi tak pani ładnie opowiada, tutaj wszystko w takich superlatywach samych. A jakie jest ryzyko, może mi pani powie?
Czyli ryzyko są takie, że w Polsce czyli gospodarka nie będzie potrzebowała gazu. <laughs> Jak pan sobie myśli, że to jest możliwe?
No okej, ale troszeczkę żeśmy się nie zrozumieli, jakie jest ryzyko tych inwestycji. No bo przecież inwestowanie to chyba się wiąże z ryzykiem, no wie pani.
No, tak jak na początku panu powiedziałam, czyli pan tu nie wykupuje akcji, tak? Pan wspiera projekt. No czyli coś takie podobne do przykładu, kiedy by do przykładu przyszedł do pana przyjaciel i powiedział, że ma jakiś projekt, tak, i chce do przykładu pożyczyć u pana środki jakieś, tak, że pan sobie inwestuje. I pan sobie do przykładu zainwestował i dostaje procent zysku. No, czyli tutaj jest to bardzo podobne. My pobieramy od pana zysku 10% projektu, bo ja zapomniałam wcześniej panu powiedzieć, tak, to jest za utrzymanie konta, za prowadzenie, dlatego że tak czy inaczej pan będzie miał fachowe wsparcie z naszej strony, czyli osoba jedna, która podaje panu swój numer telefonu i pan kontaktuje się czas od czasu z nią, żeby do przykładu, jeżeli u pana w trakcie współpracy wynikną jakieś pytania, to oczywiście, że ta osoba da odpowiedź po prostu panu.
Mhm.
Jakie ryzyko mogło być? No ja powiem panu szczerze, projekt jest potężny, budownictwo tego projektu już jest skończone. Jeżeli by to było takie, że projekt tylko się buduje, no wtedy to mogło być związane z ryzykiem, tak?
A, ale chwila, chwila, chwila. Tutaj się nie zgodzę z panią, no bo To w sumie nie ma znaczenia, na jakim etapie jest projekt. To wcale nie musi oznaczać, że potężny, potężny projekt nie może zbankrutować.
No proszę pana.
Bo i takie rzeczy się zdarzają, proszę pani, dlatego pytam o ryzyko.
No to oczywiście tutaj, no oczywiście, no czyli to jest potężny projekt, który nie może zbankrutować. Po pierwsze, bo to jest wspierane przez spółkę Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo. To jest potężna spółka, wie pan o tym.
Mhm, no tak, tak.
No jeżeli spółka nie zbankrutowała, no proszę pana, no oczywiście, że i bankructwo tego projektu jest niemożliwe.
Proszę pani, wszystko jest możliwe, naprawdę. <laughs> Wszystko jest możliwe.
No powiem panu, to możliwe, to oczywiście tak, ale do odważnych świat należy, tak? Ja tutaj panu nie oferuję tak i zainwestować w projekt związany z jakimś dużym ryzykiem, do przykładu projekt, do przykładu energii jądrowej, który wystartuje w przyszłości w Polsce. Wie pan o tym projekcie chyba na pewno, jeżeli pan interesuje się projektami, tak? Czyli budownictwo reaktorów jądrowych w Polsce obok Warszawy i w Gdańsku.
No wie pani,
Ten projekt jest założony...
nie chce mi się rozmawiać na temat energetyki jądrowej w Polsce, powiem tylko tak. Z
Jakie zdanie o pana?
naszą polską mentalnością, proszę pani, i z naszym zjebanym rządem, to ja nie wiem, czy to kiedykolwiek ruszy.
No, a pan sobie myśli, że tego po prostu nie będzie w przyszłości?
Nie wiem, proszę pani, no nie wiem, ciężko powiedzieć. Zresztą patrząc,
No, ale jak? Polska teraz jest w Europie, no i czyli cała Europa angażuje się więcej do takiego eko, tak?
tak, o niekoniecznie, niekoniecznie.
Samochody elektroniczne i tak dalej.
<laughs> Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Kto pani powiedział, że samochody elektryczne są eko?
No ja powiem panu tak. Ja wiem, że oni nie do końca są eko, ale takie piszą w internecie.
Ale to, co piszą w internecie, to nie zawsze jest stuprocentowa prawda, proszę pani.
Ja wiem, ja to wszystko wiem.
Jeśli prześledzi sobie pani proces produkcji samochodu elektrycznego, jeśli pani sobie obliczy, ile surowców trzeba wydobyć, metodami konwencjonalnymi oczywiście.
Ja to wszystko wiem. O, tutaj zgadzam się z panem, ale ludzie wierzą, że to jest eko, ale ludzie wierzą, że to jest eko, panie Stefanie.
Nie, proszę pani, ludzie nie wierzą, że to jest eko, to te eko zjeby z Unii Europejskiej narzucają właśnie takie regulacje, takie różne dziwne rzeczy, proszę pani. Teraz promują elektromobilność. Nie wiadomo dlaczego, nie wiadomo po co. To nie ma sensu w tej chwili.
No a ja tak z ciekawości po prostu zapytam się, gdzie pan pracuje?
Tak? Ja w branży budowlanej.
W branży budowlanej, ja przepraszam bardzo, ja myślałam, że pan jakimś kierownikiem pracuje. Pan po prostu bardzo logicznie myśli.
<laughs> No wie pani, no troszeczkę lat już mam, no znaczy no mentalnie to jestem dalej dziesięciolatkiem, no ale logicznie tak potrafię podejść do sprawy.
Ile? Przepraszam bardzo, ile? 50 lat?
Nie, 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 mówiłem, że mentalnie jestem dziesięciolatkiem, a normalnie mam 30.
A,
Ale tak logicznie potrafię logicznie jakby do tematu podejść, nie?
no 30.
No wie pani, widzę, co się dzieje, widzę, jak to się odbywa, motoryzacja też jest poniekąd gdzieś tam moją pasją. No, także, a tych wszystkich, wie pani, tych wszystkich ekologów i tak dalej, którzy, prawda, jak chorągiewka na wietrze, raz w jedną stronę, raz w drugą stronę, raz to jest lepsze, raz tamto jest lepsze.
No czyli to jest bardzo
Ja ich, kurwa, bym wszystkich w rakietę i w pizdu, proszę pani, w przestrzeń kosmiczną, nie? Bo świat byłby lepszy bez nich, naprawdę. <clears throat>
No ja tutaj zgadzam się z panem. No, nic nie możemy z tym zrobić, tak? Tak czy inaczej możemy żyć z tym, co mamy, panie Stefanie.
No chyba tak, chyba tak.
Ale też ma pan 30 lat i nigdy pan w życiu nie inwestował. No ja nie wierzę w takie rzeczy. W Polsce wszyscy inwestują.
<laughs> To nie jest, no proszę pani, to nie jest, nie powinno być dla pani dziwne, że są ludzie, którzy mają 30 lat i nie inwestowali. No, ja takich ludzi ze swojego własnego kręgu znam, no znam trochę. No znajomi w sumie moi to nie słyszałem, żeby no jedna pojedyncza jednostka może się zdarzy, która gdzieś tam inwestuje na giełdzie i tak dalej, nie?
Mhm. Mhm.
Ale normalnie to raczej nie.
No nie, no. Jeżeli tak wziąć giełdę, tak, no czyli to jest taka bardzo ryzykowna branża, tak, kryptowalutowy rynek, rynek surowców, no czyli bez żadnego doświadczenia, no ciężko, ciężko tam zarobić, tak czy inaczej.
Mhm.
Musi być fachowe wsparcie, musi być mentor, który prowadzi, tak, no czyli w końcu na początku oczywiście, że nie uda się zarobić, ale tak małą łyżeczką i do przodu trzeba dużo pracować, tak, panie Stefanie.
Ale <laughs> dlaczego?
Tak jak w każdej branży, tak, no czyli nie ma takiego, że nie trzeba pracować.
Ale nie rozumiem, dlaczego pani, jeśli chodzi o inwestycje takie giełdowe, dlaczego pani zakłada, że od samego początku, nie, na samym początku, przepraszam, nie da się zarobić? Oczywiście, że się da, tylko trzeba podejść do tego racjonalnie, w sposób racjonalny, bez emocji, nie na zasadzie hazardu, tylko trzeba to bardzo dobrze przemyśleć, bardzo dużo trzeba się, proszę pani, prawda, tego wyedukować i tak dalej, i tak dalej. Trzeba mierzyć siły na zamiary, no, że tak to ujmę.
No, czyli takie projekty jako Baltic Pipe, Baltic Power dają możliwość bezpiecznego zarobku. Takie projekty, do przykładu jakieś giełdowe, no, czyli po prostu handel na rynku finansowym, to człowiek musi mieć jakąś wiedzę, dokonać analizy, technicznej analizy, tam jakiejś fundamentalnej, w ogóle podjąć jakąś decyzję. Bez żadnego doświadczenia zlecenie się po prostu nie otwiera na rynku finansowym. U mnie przyjaciel handlował na rynku finansowym, to było mu ciężko pierwszych pół roku chyba, może nawet więcej, tak? Dalej, tak, powolutku, tak, wszystko się udało mu, ale na początku, no, to jest nierealne.
Można, można. Od samego początku można. Jak ktoś dobrze do tego podchodzi, to można.
Wszystko można.
Wszystko można.
No, tutaj zgadzam się z panem. Tutaj również zgadzam się z panem. Trzeba mieć czasu dużo chyba, tak. Nie trzeba w ogóle pracować, trzeba tylko i wyłącznie tym się zajmować. No wtedy tak, wtedy zgadzam się z panem.
Mhm.
No a co spowodowało tutaj pana rejestrację?
<laughs> No tak jak mówiłem, no przypadek, no znalazłem na portalu społecznościowym reklamę, zobaczyłem, że jakiś projekt rządowy, no to stwierdziłem, że dlaczego nie, może warto sprawdzić. No i sprawdziłem, no i rozmawiamy sobie tutaj teraz.
Super. Super. <laughs> Super. Ile by pan chciał zainwestować tak mniej więcej? Na jaką kwotę pan liczy?
Ile bym chciał zainwestować? Wie pani, to jest dobre pytanie, a jakieś minimum może jest, jakaś minimalna kwota, od której można wystartować?
Jest minimalna, jest podstawowa, no czyli taka według statystyki klientów, tak? Może być najmniejsza tam 650 zł, może być troszeczkę większa, może pan 1000 zainwestować, może pan 2000.
Mhm.
No czyli wszystko jest za panem. No czyli minimalna tam wynosi 650 zł. Na próbę pan sobie wystartuje, a potem sztucznym sposobem pan ma możliwość sobie dozasilić jeszcze swoje konto, jeżeli pan za jakiś tam okres czasu sobie zachce. No czyli jeżeli tam pan sobie zbiera na przyszłość, tak, żeby nie trzymać środki pod lokatą bankową, ma możliwość pan sobie sztucznym sposobem dozasilić swój portfel i po prostu trzymać tam środki. Wszystko jest za panem.
Mhm. Czyli tak 650 zł minimalnie, tak? Na początek.
Tak, to jest najmniejsze.
Mhm. No to dobra, no.
No, czyli ja myślę sobie, że dla inwestycji to nie jest duża kwota, żeby spróbować, żeby sobie zobaczyć, jak to wszystko pracuje, tak?
Nie no, wie pani, takie 650 zł, takie 650 zł to mi się nie wydaje dużo.
Ja myślę,
Nawet bym powiedział, że nic, no. Czyli tak jakby gratis, a to już gratis to jest zawsze uczciwa cena, proszę pani.
to może... No, proszę pana, jeżeli pan chce, to może pan sobie większe zainwestować. Mi po prostu bez różnicy.
No, w sumie mi też bez różnicy, ale musiałbym na konto zerknąć w ogóle, ile mam tam wolnych środków jeszcze.
Ja panu pokażę, w jaki sposób dozasilić sobie jeszcze konto tam w przyszłości, tak? To pan będzie miał sobie możliwość. No i tak jak wcześniej panu mówiłam, te fachowe wsparcie, tak? Z panem będzie kontaktować się ten ekspert, tak? I panu będą widoczne te zyski na swoim koncie inwestorskim, bo pan to wszystko kontroluje tylko i wyłącznie przez swoje konto inwestorskie.
Mhm. Mhm.
No i dalej po prostu z tym ekspertem pan sobie już ustawi plan inwestycyjny, tak? Bo my mamy takich klientów do przykładu, którzy chcą tam zwiększyć swój kapitał, tam nazbierać na coś, no tak czy inaczej, ustawia indywidualny plan inwestycyjny z panem, tak i pan sobie dalej oferuje różne jeszcze projekty, my mamy do zaoferowania, panie Stefanie, no czyli wszystko jest za panem.
Mhm. A czyli ten, mówi pani ten ekspert później jak tego, to on po prostu będzie mnie tam prowadził, nie?
Mhm.
Mówił tam co i jak, układał tam strategię, plany, czy jak to tam pani powiedziała, tak?
No czyli tak.
Taki jakby taki przewodnik jakby, tak można powiedzieć.
No tak. Do przykładu, kiedy wystartował jakiś nowy projekt na rynku i jeszcze go nie ma nigdy, tak?
Mhm.
No w ogóle nikt o nim nie słyszał, tak? To ten ekspert na początku informuje naszych klientów, tak, że do przykładu no, za miesiąc czasem będziemy mieli taki to i taki to projekt.
A co, zaraz, zaraz, zaraz.
Proszę pana, mamy takie to...
Ale jeśli, ej, no, ale jak, no jeśli, skąd ten ekspert ma wiedzieć o projekcie, o którym nie wie nikt inny?
Nie, no, czyli ten ekspert, no czyli on ma styczność, czyli bezpośrednio z tym projektem Baltic Pipe i Baltic Power, tak? No czyli on tam pracuje, panie Stefanie.
Mhm.
No i bezpośrednio, czyli do przykładu ja nie mam ile informacji, ile ten ekspert ma.
Mhm. Mhm. A, czyli tak
To może ja może nie za dobrze powiedziałam, tak?
po prostu, no, czyli po
Czyli nie do końca pan mnie zrozumiał. Czyli...
prostu jakby no jest bliżej źródła, wie więcej. No, może tak.
Tak, dokładnie tak.
Mhm.
Ja nie posiadam po prostu ile informacji, ile ten ekspert posiada. No czyli ten ekspert dalej po prostu będzie kontaktował się z panem. Czyli nie musi pan dzwonić do przykładu tam na infolinii, tam czekać, tak? Spokojnie pan odzwania do eksperta, no i ekspert jest dokładnie dlatego, żeby panu wszystko wytłumaczyć w wolnej chwili, bo ekspert pracuje tam od 9 do 19, no czyli to oczywiście, że wolna chwilka, tam godzinka nawet, no nawet dwie znajdzie się u pana.
Mhm. No, tak, tak.
Okej, super. No czyli podsumujemy to wszystko, czyli rozumiem, że tak, że panu wszystko pasuje, pan chce wystartować od kwoty najmniejszej 650 zł. Ja bym ze swojej strony poprosiłam pana wziąć karteczki i długopis do ręki, żeby ja podałam pana numer klienta, numer infolinii, swoją godność. Pan by to wszystko sobie zapisał, albo mogę jeszcze wysłać na maila, na WhatsAppa, może tak wygodniej panu.
No może pani wysłać na maila, oczywiście. To będzie lepiej nawet.
stefan.piatek@gmail.com.
Mhm.
Okej, super.
Tak.
To chwilkę czasu, ja muszę teraz wysłać. Tak jak...
Mhm.
Tak. Super. W temacie będzie wpisane ważne. Na początku.
Mhm.
O, tak, wysłane, chwilka czasu. Tak. No i również dostęp do konta inwestorskiego, tak. Tam będzie też wszystko. Tak, to mamy. Tak, chwilka czasu. A, i jeszcze chciałam zapytać, proszę pana, a zorientuje mnie pan, pan by chciał sobie wyprowadzać środki na konto bankowe, na kartę płatniczą czy blikiem?
O, no proszę pani, tu nie ma różnicy, czy na prawo, na lewo, to niezależnie no, od metody.
No, czyli to zależy po prostu, jeżeli u pana, po prostu, jeżeli z konta inwestorskiego, to pan będzie miał możliwość jeszcze blikiem wypłacać, jeżeli pan korzysta z bliku. To jest, spokojnie pan sobie dokonuje wypłaty blikiem. Dlatego i pytam.
No wie pani, mnie to wszystko jedno, no. W sumie, czy blikiem, czy przelewem, czy na kartę, czy kurwa, no możecie nawet gołębiem pocztowym wysłać, spoko będzie.
Okej, super. No, ale u pana polski bank. <laughs> Nie, no to tutaj zależy, bo jeżeli tak, u pana polski bank, to pan sobie spokojnie wypłaca przelew natychmiastowy, blik albo na kartę płatniczą i w ciągu 15 minut środki będą zrealizowane, tak?
Mhm.
Jeżeli u pana zagraniczny bank, no to wtedy po prostu po warunkach banku. Dlatego muszę pytać się, tak, żeby potem nie było takiego, że pan chce wyprowadzić środki, a panu jeszcze nie przyszli, a pan chce wyprowadzić na jakiś bank tam Sparkasy albo jakiś norweski i dzwoni pan do mnie i krzyczy, że nie mogę, coś się wydarzyło, nie przyszli mi jeszcze. To ja wtedy tłumaczę. Dlatego po prostu na początku pytam, jak wygodnie, tak, żeby po prostu wytłumaczyć wcześniej. To czyli u pana polski bank.
No tak, tak, Polski Bank.
Okej, super. Czyli tak, to mam, to już pana numer klienta i jeszcze numer infolinii też panu podaję, to pan w wolnej chwili ma możliwość zadzwonić, to
Mhm.
powoła pan Ewa Orman, to tutaj panu dokładnie przyjdzie mail ode mnie. Tak. No, dobra, już wysłałam panu, okej, super.
Mhm. Już poszło?
Tak, już wysłałam. Jeżeli pan teraz ma możliwość, to może pan teraz zalogować się na swoje konto inwestorskie. Jeżeli pan chce później, to na początku uruchomimy portal inwestycyjny, a potem pan sobie zaloguje się, żeby sprawdzić kwoty. To jak panu wygodnie?
No wie pani, to później może sobie tu sprawdzę wszystkie te informacje, bo kurczę, nie mam dostępu do internetu teraz.
Aha, kiedy pan ze mną rozmawia, to nie ma pan dostępu do internetu.
No tak, tak, tak. Ja jestem teraz na telefonie, jestem.
Czy w ogóle...
Nie, bo jak rozmawiam, to po prostu mi się tutaj internet na telefonie, prawda, zawiesza i albo nie działa w ogóle, a teraz nie mam dostępu do komputera akurat to.
to nie bardzo. <clears throat>
Okej. Rozumiem pana. No czyli tak, teraz tak, krok po kroczku, to pan do nas trafił jako inwestor indywidualny, tak? To znaczy, że pan jeszcze będzie miał takie wsparcie z naszego działu finansowego. Będzie u pana księgowa, która księguje środki panu na portfel inwestycyjny i odwrotnie na pana konto bankowe, czyli po prostu odpowiedzialna osoba za wszystkie transakcje. I również kiedy dokonuje się wypłata, ta księgowa jest odpowiedzialna za pobieranie tej prowizji 10%. Czyli jedna osoba, u pana będzie ekspert i ta księgowa, tak?
Mhm. Mhm.
I tutaj, jeżeli chodzi o pierwszej płatności, akurat my możemy to zrealizować jako przelew na konto firmowe, my możemy to zrealizować blikiem i my to możemy zrealizować, nie, tylko przelew i blik, przepraszam bardzo, bo ja już zapomniałam. To zorientuje mnie pan, jaki sposób by panu pasował?
No to wie pani, to może ten blik.
Może być blikiem, okej. Jak odbywa się płatność blikiem? Wie pan, czy prokonsultować tak mniej więcej pana? No na pewno pan wie, bo pan jest młodą osobą.
No wiem. Wiem, jak to się odbywa z blika.
Okej.
Tam korzystałem kiedyś, to jeszcze pamiętam.
Okej, super, <laughs> super. No czyli tak, ja teraz kontaktuję się z działem finansowym, tak?
Mhm.
Wprowadzam do systemu dział finansowy ten kod BLIK. Do pana przychodzi potwierdzenie, pan sprawdza dwa razy, czy kwota odpowiada, tak? I wtedy pan potwierdza ze swojej strony. Czyli dokładnie jestem odpowiedzialną osobą za uruchomienie tego portfelu inwestycyjnego. Kiedy pan będzie przygotowany, tak, to poprosiłam, by mnie zorientować. I jeszcze jedna rzecz, poprosiłam, kiedy pan sobie kliknie na kod BLIK, żeby chociaż tak mniej więcej był ważny, chociaż mniej więcej 60 sekund, tak? Bo on tam jest ważny, a w jakimś banku 120 sekund, w jakimś banku 100 sekund, tak?
Mhm.
Chociaż mniej więcej 60 sekund. Okej, super.
Aha, czyli, dobra, czyli, przepraszam, czy ja dobrze zrozumiałem, czyli jak już będę gotowy, to po prostu generuję sobie kod BLIK i przekazuję później pani i tylko potwierdzam, tak?
Wtedy ja czekam.
I to idzie.
Tak, tak. Dwa razy pan sprawdza, czyli dokładnie pan sprawdza, czy kwota jest wpisana, podpowie mnie pan, czy kwota jest ok, dobrze, wszystko ok.
Mhm.
Wtedy ja by poprosiła pana potwierdzić, tak, ja kontaktuję się z działem finansowym, tak, i wtedy po prostu środki naliczają się od razu na pana konto inwestorskie.
Mhm. Okej.
Okej, to zorientuje mnie pan, kiedy pan będzie przygotowany, kliknąć na BLIK, a ja już kontaktuję się z działem finansowym.
Fajnie. Ale ja nie mam teraz dostępu do internetu. Mówiłem pani. To teraz nie zrobimy.
Aha, tak.
A możemy się umówić na jakąś późniejszą porę?
Dobra. Oczywiście, że możemy tylko i wyłącznie, ja mam jeszcze <laughs> dwóch klientów na dzisiaj na wieczór i nie wiem, czy po prostu zdążę już.
Mhm.
Ja mogę do pana zadzwonić na WhatsAppie.
A to może... No.
No, czyli kiedy pan będzie ze mną rozmawiał przez WhatsApp, to zmożemy po prostu to wszystko załatwić.
Mhm. Na WhatsAppie. No dobrze, mogłoby być na...
20
Mogłoby... A chociaż...
52 666.
Albo wie pani co?
Telefon.
Wie pani co? Może lepiej by było to na jutro przełożyć. Ja bym się przygotował już normalnie, komputer i tak dalej.
No, czyli panie Stefanie, czyli dzisiaj wieczorkiem do pana już zadzwoni ekspert. No, po prostu nie ma sensu tych 650 zł, czy jutro, czy dzisiaj. Płatność blikiem to jest bezpieczna płatność. Czemu? Pan nie podaje żadnych swoich danych, nie wpisuje pan nic, pan spokojnie sobie dokonuje płatności blikiem, tak?
Mhm. No ja wiem, tylko...
Ja po prostu, tak, dokładnie. Ja po prostu by teraz zadzwoniłam do pana na WhatsAppie i spokojnie skontaktowaliśmy się po prostu z panem na WhatsAppie. Przez WhatsAppa po prostu realizujemy tą płatność blikiem na kwotę 650 zł, czyli od tej najmniejszej, tak, i pan sobie wystartuje.
Ale... Dobrze, ale no, wie pani co, bo powoli tego, jakby... Ja bym to jednak chciał na jutro przełożyć, bo wie pani, ja jestem jeszcze w pracy, zaraz mi się przerwa kończy, bo tak zadzwoniła pani w czasie przerwy.
Mhm.
Zaraz będę musiał wracać do pracy, także... No, pracuję do godziny 20 dzisiaj, także no.
No, jak najbardziej pana rozumiem, panie Stefanie. O, niestety, długo bardzo, długo bardzo pan pracuje. Panie Stefanie, ja powiem panu tak szczerze, czyli zorientuje mnie pan, może jakieś pytania o pana są, tak, bo my doszliśmy do tej aktywacji, może by chciał pan, nie wiem, jeszcze coś u mnie zapytać, bo czyli może nie do końca pan zrozumiał.
Mhm. Nie, no generalnie to wszystko jakby rozumiem, nie? Najwyżej bym sobie jeszcze pomyślał nad pytaniami, bo tak szczerze mówiąc to nie bardzo wiem, o co się zapytać.
O,
No, to przy następnym kontakcie bym może coś wymyślił, no, wie pani.
aha, <laughs> ja rozumiem, to po prostu pan poszukuje wymówek, tak, wtedy, że jutro, pojutrze, wieczorkiem, tak, żeby po prostu pan po prostu...
No nie, naprawdę pani mówię, no. Ja za chwilę wracam do pracy.
Nie, no to jest bardzo dobrze, że pan jest szczerzy ze mną, tak, panie Stefanie, ale tak jak panu powiedziałam, czyli nie jest taka, nie wiem, kosmiczna kwota do zainwestowania, tak, spokojnie pan ma możliwość sobie wystartować od 650 zł. Tak jak pan mi wcześniej powiedział, że to nie jest duża kwota dla pana na inwestycje. Tak, pan nigdy wcześniej nie inwestował, ale dopóki pan nie zapozna się to z praktycznej strony, do tego czasu pan nie będzie wiedział, czy to jest realnie, czy nie, tak? Plus to jest rządowy projekt. Proszę pana, dokładnie pan słyszał o tym projekcie. Aktywacja blikiem nam zajmie tam maksymalnie 3-4 minuty. Czyli ja kontaktuję się z panem przez WhatsApp, a pan sobie generuje kod BLIK. Wbijemy do systemu kod BLIK, przychodzi do pana potwierdzenie, potwierdza pan ze swojej strony.
Mhm.
Od razu naliczamy panu środki na pana konto inwestorskie. Od razu pan ma możliwość sobie zalogować się na swoje konto inwestorskie, dlatego że 15 minut temu wysłałam panu dostęp na maila, którego pan podał. Również numer klienta, numer infolinii, wszystko wszyscy dane, panie Stefanie.
Czyli krok po kroczku pana poprowadzę, niech pan się nie martwi, czyli ja tutaj dokładnie jestem dlatego, żeby pomóc dokonać tej pierwszej inwestycji. Powiem panu szczerze, że za tydzień, za dwa czasu pan jeszcze zadzwoni do mnie i powie mi pan, Pani Ewo, ja tutaj zainwestowałem jeszcze 2-3 tysiące złotych. Na pewno, bo większość moich klientów tak robi.
No niewątpliwe, no. Jeśli, wie pani, jeśli mi się to spodoba, no to później sobie wpłacę więcej, no i sobie zadzwonię z podziękowaniem, no oczywiście, naturalne to jest.
No to właśnie. No to właśnie. No to właśnie.
Wie pani, a teraz, chwila, bo już gadamy <laughs> 30 minut, naprawdę mi się przerwa za chwilę kończy, to jeszcze taka jedna sprawa. Tutaj może troszeczkę panią zaskoczę, ale dobra, powiem wprost. Została pani zmanipulowana. Nie jestem Stefan Piątek, ten mail nie istnieje. Boguś Biedrona. Znaczy Boguś Nieznany, przepraszam. Witam. Łowca internetowych oszustów i w ogóle oszustów inwestycyjnych i tak dalej, i tak dalej. O tym projekcie bardzo dużo słyszałem. Bardzo często się ze mną kontaktowali. Tą samą śpiewkę macie. Co pani na to?
No i tyle, proszę Państwa. Pani się tutaj w tym momencie zorientowała, co jak do czego, bo po prostu się rozłączyła, nie miała już weny na komentowanie, a bardzo szkoda, bo ja bym jeszcze w polemikę wszedł. Także tyle. Dziękuję za odsłuchanie. Do usłyszenia. Na razie.